Tu znowu Rekin i witam was w kolejnym odcinku Pyknijmy w Polanie dwa. No i tak, co my mamy tutaj zrobić? No, oczywiście musimy pokonać wieletów i nie za bardzo mi to wychodzi niestety. Ale cóż poradzić, moja nieumiejętność grania po prostu, <laughs> no... No trudno, po, po prostu, no nie jestem przyzwyczajony do grania na wysokim poziomie trudności. To znaczy nawet gram na takim poziomie, tylko, a zresztą nie będę wam się tłumaczył teraz.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
W, w, aha, dobra, bo tutaj jeszcze robię pielgrzymkę nasi kapłani, więc, yy, no.
Nie wygląda to dobrze.
Masz, panie, nowego poddanego.
Gdzie? Co? A. Dobra. M, M, M. Hop. Nie wiem, tutaj się teleportnie? Teleportnie się tu. Tutaj się teleportnie.
A niech to zbliżają się.
Teleportnie się. Teraz tu. Pyk. O. A skąd oni lecą? Hmm. No dobra, przynajmniej miałem tu wojów. Tak więc nic im to nie dało teraz. Dobra. Pyk. Dobra, nikogo nie ma. Wow, holy shit. Um, pyk, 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 pyk. No właśnie. Um, na razie to chyba nie był dobry pomysł. Zobaczmy, co my tu mamy. O kurde, <laughs> o, ja, jaki spaw, jaki spam e, krukami.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Eee, <laughs> w ogóle komórkę muszę wziąć i ustawić. Wiecie zresztą co?
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Czasomierz na czternaście minut, bo już chyba minuta minęła. Dobra. Magazyn kupimy. Tum, trum, tum, tum. Wiecie co? Ja to zrobię tak. Tutaj wilczki będą. Wow, jak zapieprzają. Szybciej niż mag. Pyk, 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 pyk.
Zaraz, one nie atakują ich? Fuck. Dobra, to było głupie, bo chyba jednak wilki są podporządkowane im, więc nie będą ich atakować. O, jaki ja głupi jestem. Teraz jest tam jeszcze więcej tego tałatajstwa. No, dobra. Jestem głupi niestety, niestety, ale no cóż. Hmm. Ja pierniczę. Jaki ja głupi, no. Ach, nie wybaczę z tego.
Masz, panie, nowego poddanego.
Mm. Burza. Burzę skupię. A co? Dobra. Mamy jakąś czarodziejkę? Aha, tu jest jakaś czarodziejka. W ogóle, gdzie? Aha! Wytyf. Aha, dobra, dobra, dobra.
Zwierciadełko, powiedz przecie. Przepraszam?
Eee, najpierw nie skojarzyłem w ogóle. Wow, wilczek. Tak, to był wilczek.
Ty dowodzisz, mistrzu.
Mistrzu. Dobra. W takim razie burzy użyjemy tutaj, ale się da.
Tak, kochaniutki.
Kochaniutki, o jak mi słodzi. Em, dobra. Przydałoby się, dobra. Zrobimy to tak powoli. Skradamy się. Żeby mi tutaj nic nie pierdzi.
Wyczuwam niekorzystne fluidy.
Aha.
Wojowie, chwytajcie za broń!
O, dobra, dobra. Pyk.
Wyśmienicie.
Okej. No i jest. Jest burza. Tak więc zaraz
Aglaugulau to po zagranicznemu słuch.
słucham. Ale ja nie słucha, nie szukam ciebie. Szukam tych trzech tutaj gości, którzy mogą mi zrobić deszcz ognia.
Jakieś nowe życzenia?
To taki zarąbisty. Zresztą zaraz zobaczycie. E, nie tu. O, tutaj. Zaraz zresztą zobaczycie. Pyk i tu.
A może by tak wasz majestat raczył powiedzieć proszę?
Zaraz zobaczymy, czy ta burza w ogóle coś wyrządziła im jakieś szkody. Chyba raczej nie, ale, ale zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli w tym odcinku nadal będzie tak samo, czyli że w ogóle nic nie zmieni moja, yy, no, moje wysiłki, to po prostu będę, nie wiem co będę.
Będę robił to tak, jakby powiedzieć, poza kamerą. Czyli po prostu będę grał poza, no... Nie będę po prostu nagrywał, tylko będę tutaj ich cały czas niszczył. Żeby po prostu zrobić sobie takie dłuższą sesję, jak będę miał czas. I będę ich po prostu tutaj cały czas push, puszował. A jak mi się uda w końcu ich zabić, to fajnie, prawda?
Idę, idę.
Wow, wilczek. I jebudup. Okej, możemy zobaczyć, czy coś zostało tutaj. Dobra. Wiemy, że y, magów już na razie... O kurwa. Ja pierniczę, ile tu tego? E, dobra. Wiem, że magów tu na razie nie ma.
Na twoje rozkazy, panie.
Tak więc mogę na razie im tu spamować tym, e, no, deszczem ognia. W ogóle są tu jeszcze jacyś magowie? Chyba nie. Mm, trudno. Ale już coś się, coś się dzieje. Na szczęście.
Co tym razem, mój książę?
Mój książę. Dobra. Eee, jak im tu jeszcze przydupić? O, to jest pytanie. A zrobimy tu.
Idą, idą. Jeden z pałą, drugi z dzidą.
Gdzie? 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 Aha! Wow, wow, wow. Fuck, fuck, fuck.
Drobnostka już się robi.
Fuck, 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 fuck. Zostaw mnie, ty wiedźmo jedna. Ty. Zaraz dostaniesz. No. Leci i ucieka. A niech se ucieka, kurna.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Zlecone prace zakończone.
Dobra. Eee, niestety muszę jeszcze raz tutaj lecieć kamerą. I zrobimy im bombardowanie. Tak jak ja to mówię, drugą Hiroshimę.
Idę, idę.
Eee, dobra, zatrzymać się. Już, już! Dobry zasięg, dobry zasięg, no. No, zrobimy tu tam, tam naprawdę nie, nieziemską, e, no, nieziemskie bombardowanie. Wow, jak, jak, jaki dym.
Co tylko księciunio rozkaże.
Wow.
Krwawie, pomocy!
Fuck, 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 fuck.
Czy ja jestem złotą rybką, żeby spełniać wszystkie twoje zachcianki?
Zostawcie mi ich. Jest, jest, jest.
To tylko draśnięcie! Brak!
A niech was chuj strzeli. Kurna. A żeby wam tu wszystko rozdupiło.
I, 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 i... I dupa.
Na Belzebuba idą tu!
Masz, panie, nowego poddanego.
W ogóle latają te strzały, nigdzie nie trafiają. O kurde, idą.
Masz, panie, nowego poddanego.
Chyba robią desant. Chyba na pewno. Wow. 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 Holy shit.
Nasza postać zginęła. Atakują nasz budynek.
Ale mamy niezłe bombardowanie. Więc nam tu nic nie zrobią raczej. Pyk, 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 pyk.
Masz, panie, nowego poddanego.
Dup. Nie no. Nasi magowie tutaj już wyszli i żyją. Dup, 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 dup. Wow. Nieźle. Ale już mają też dobry ten rynsztunek, więc będzie coraz ciężej. Dobra, gdzie są moi magowie? Tu są.
Rzucić jakiś czar.
Chodźcie tu. Chodźcie tu.
Masz, panie, nowego poddanego.
I chodź tu też.
Au! Przerwałeś mi podczas rzucania czaru.
Niech się... Wow, autozapis. Ale akurat trafiłem w przycisk. Yy, niech się prześpią, będzie dobrze. Hmm. No cóż, mogę powiedzieć, że jest trudno. Naprawdę jest trudno. Bo po prostu te, nie da się przejść. No, teraz jak nie ma już tych magów, jest o wiele łatwiej, ale mimo wszystko naprawdę trudno ich tutaj pozabijać.
Drobnostka już się robi. A cóż to za padlinka się tu zbliża?
Pozabijać.
Rachu, ciachu i postrachu.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
A, tutaj rycerz. Dobra, ci lecą. Zaraz zrobimy im bombardowanie i to całkiem niezłe. Tylko przydałoby mi się więcej magów. Ale nie ma za bardzo teraz jak tego zrobić. Chyba że... Idź ty, wilku. Dup. Dup.
Krwawie pomocy!
Dobra, dobra, uciekać.
Uciekać! Uciekać! Wrogowie!
Właśnie.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Dobra, jednego nam zabili, a drugiego no nie dadzą rady zabić. Jeee. Wytyfy. Co się dzieje? Dzieci, wrogowie niby. Co?
Coś zbudować czy rozwalić?
Wrogowie. Przydałoby się naprawić to.
Ani chwili spokoju.
Masz, panie, nowego poddanego.
No ale oczywiście jak macie czas. Hmm. Kurna, pełno tutaj tego. Gdzie jest ten nowy poddany?
Uff, co za ciężka praca.
Tu jesteś. W ogóle wybuduję jeszcze jedną wieżę. Zrobię sobie tutaj armię magów. Hop.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Jak to naprawiam, to już będzie kolejna wieża. Już, okej.
Mam nadzieję, że będzie warto.
Jest teściowa? Nie, chyba nie. Fuck, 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 fuck. To tutaj pyk. To może najpierw...
Raz, dwa, do roboty. Pomóc ci w czymś?
Najpierw to. I wtedy weźmiemy naszą teściową. W ogóle mam teściową? Nie, nie mam teściowej. Aha, no dobra.
Oh my god, po waszemu natryk ława, wróg atakuje.
Fajrant, buda stoi.
E, tam, trudno.
Atakują nasz
Pyk.
Siekiera w dłoń i do roboty.
Okej, i teściowa wyszła.
Masz, panie, nowego Ani chwili spokoju.
I od razu wzrósł, wzrosło tempo budowy. No, jak na razie sobie radzę. Na pewno nas nie zniszczą. Mam przynajmniej taką nadzieję. I co ja mogę jeszcze powiedzieć?
Nie mam nawet chwili spokoju.
W ogóle zobaczę, jak tam u nich. Czy żyjecie jeszcze? Czego wam nie życzę? Hmm.
Fajrant, buda stoi.
Aha. Tak więc szyja. Ja pierniczę. Oj, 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 oj. A wiecie co? Kurna. Lecimy. Nie ma kurna tak. Wkurzyli mnie ostatnio, więc będzie... Będą mieli w dupę. A jak? Ach. Się trochę wkurzyłem, podnieciłem, podjarałem, można powiedzieć. Podnieciłem tak trochę dwuznacznie brzmi. Dobra, może ciebie najpierw. Ło kurna. Um,
Nowego poddanego.
to bestia. Dobra.
Pamięta mnie.
Najpierw wieżę. Wieżę. Niszczyć wieżę. Zniszczymy wieżę powoli.
Zostać rannym to prawdziwy honor. Będzie im się lać.
Zginęła. Masz, panie,
Coś go to, to się tam buduje.
Smutne wieści.
S. Dobra. Aha, dobra. I to chyba będzie nawet lepsze.
Nasza postać zginęła.
Dobra. Wow. Nabrało tempa.
Łotry nadchodzą. To tylko mała rana.
Tutaj idą jacyś.
Nie wygląda to dobrze.
Dobra, niech tu przyjdzie reszta. Potrzebuję ich.
Dobra. Idzie.
To tylko mała ranka.
Kurna, zrobiłem desant. I od razu lepiej. O kurna. Wiecie co, gdybym to może od razu zrobił, to by nam się szybciej zupełnie zakończyło.
Jak łupnę!
To trzeba zniszczyć. To jest najważniejsze do zniszczenia.
Oczywiście.
Dobra. Wy niszczycie to, wy, wydrwala. Dobra.
E?
Dobra. Lecimy. Na, wie...
Czas rozgrzać żelazo.
na bramę. Wiecie, dlaczego chcę zniszczyć bramę? Chyba wiecie. Właściwie to nie wiem, po co są te bramy teraz.
Będzie się lat.
Dup. Dobra. Brama zniszczona. Giń. Wiecie co? Wiecie co? Ja tu zaraz im tu wpierdzielę. Dobra, przyszła, przysz, przyszły posiłki. Dobra, krowy trzeba wyrżnąć zaraz.
Masz, panie, nowego poddanego.
Idą posiłki. Musimy wytrzymać. Wytrzymajmy.
Będzie jakaś rozróba?
A. Kurde, czas się kończy. Ale już jest dobrze. Dobra. Zniszczymy im to, wyjdziemy poza zasięg ich e, strzału.
To tylko mała ranka.
No dobra, poza zasięg to chyba tu.
Robi się.
I na tym zakończymy ten odcinek. Tak więc, czy nasi wojowie przedrą się przez obronę Wieletów i czy uda nam się na, już w następnym odcinku zniszczyć te resztki? Tego dowiecie się w następnym odcinku Pyknijmy w Polanie dwa. Cześć!